Este, ya, ya oí el mensaje, estoy aquí en casa de Mariana, nomás que vamos a ir a comprar algo de tragar y, y, y ahorita regreso. Este, háblame cuando llegues para, para que me digas dónde estás y pues para caerle.
Tam wiesz, gadamy z nimi, nie?
<laughs> Dawaj, gadamy z nimi, z typiarkami.
Gadacie z nimi i co?
No wiesz, tu gadka szmatka, one coś tam gdzieś poszły, jedziemy na plażę, nie? Z browarami, kurwa, wiesz, siedemnaście lat mieli, nie? Wiesz, na nielegalu. Jedziemy na tą plażę, one już wracają, nie? Dziewczyny, chodźcie na plażę, nie? I wiesz, i jedziemy, nie? Nie poczekaliśmy na nie, nie? Poszliśmy tam, nie? Wiesz, spijamy te sarmackie super mocne, nie? Z tego, z Biedronki, litrowe z trzy zeta. Wiesz, one wbijają, nie? Wiesz, po, po piętnaście czy czternaście lat wtedy miały, nie? Wiesz, my te browary jak starzy łoimy, kurwa, palimy kiepy, nie? Wiesz, lifestyle. I wiesz, one podbijają z gadką, nie? I coś tam, wiesz, gadamy, gadamy, one się zaraz pytają, nie? Jakie macie plany na przyszłość, nie? Co chcecie robić w życiu? Jaką mieliście średnią? <laughs> Kurwa,
No dupy, no.
No i wyruchaliśmy jej chuj.
Poszły po betonie? <laughs>